Dzisiaj zajmiemy się montowaniem ościeżnicy stałej, drewnianej, sosnowej firmy Kornik. Ościeżnica z każdej strony przykręcana jest dwoma wkrętami. Przed przykręceniem wkrętów dobrze sobie złapać wymiar dolnej części ościeżnicy, żeby te wkręty wkręcić prostopadle do powierzchni. Nieraz zdarzyło się wkręcić je pod skosem i potem miałem spory problem. Następnie wkręcamy zawiasy. To się trzeba wkręcić prostopadle. Łatwiej jest to wkręcić teraz, kiedy ościeżnica leży na płask, nie ogranicza nas mur czy ściana obok. Na początku spokojnie idzie ręką wkręcić, a na koniec już jakimś kluczem trzeba dokręcać albo szczypcami. Ja takie szczypce używam. Ościeżnicę od dołu jeszcze oklejam taką taśmą dylatacyjną, jest od profili gipsowo-kartonowych, żeby drewno nie leżało na ziemi, bo przy myciu podłogi potrafi tam wilgoć pozostawać i potem nam drewno zacznie gnić. Do cięcia mm, styropianu używam takiego noża do cięcia na ciepło. A po co mi cięcie styropianu? No bo zrobiłem mały problem. Otóż nadproże mam ponad pięć centymetrów wyżej niż ościeżnica i mógłbym tą szczelinę upychać gipskarton, ale byłoby tych arkuszy kilka, a że zostało mi trochę styropianu, to łatwiej jest mi uciąć dokładnie taki wymiar styropianu, jaki potrzebuję. I po nagrzaniu, jak już zaczyna parować, resztka z poprzedniego cięcia, zabieramy się do cięcia. Ja tnę takimi ruchami posuwistymi jak piłą, bo dzięki temu linia cięcia jest równiejsza. Jest to super nóż sprawa, jeśli ktoś robi podwylewki. Styropian musi jakieś dziwne kształty wycinać tam, gdzie idą mu rury z wodą peksowe. No to można różne fikuśne kształty wyciąć. Ościeżnica jest, jest już wstępnie unieruchomiona. Oczywiście po środku musimy dać kilka rozpórek, żeby pianka nam nie rozepchała do środka tych drzwi. U góry mamy styropian, który będę piątkował i od góry i od dołu. No i nasza poziomnica z niwelatorem. Staramy się sprawdzić w każdej płaszczyźnie i po bokach czy trzyma pion, i po środku, czy nie przechyla się na boki. Warto to sprawdzić kilka razy i dokładnie, bo możemy mieć spory problem, jeśli się okaże, że zrobiliśmy za ciasną ościeżnicę i będzie trzeba szlifować drzwi. Szczęśliwie drzwi drewniane idzie jeszcze jakoś obrobić, ale czasami może mieć naprawdę spory problem.
Więc lepiej to zrobić kilkukrotnie i mieć pewność, że, że trzymamy pion i poziom. Przy okazji odkryłem, że ściana jest krzywo zrobiona, ale chociaż drzwi będą równo. Tyle dobrego. Kiedyś nie miałem takiej poziomnicy z niwelatorem, więc zrobiłem to taką zwykłą łatą dwumetrową, którą widzicie w kącie. No i pianujemy. Najtańsza pianka. Oczywiście przed pianowaniem dobrze jest spryskać wodą mur. Pianka lepiej się trzyma. Nie ukrywajmy, taka najtańsza pianka też nie jest idealna w porównaniu z taką pianką Soudala. Jest taka bardziej rzadka, spada, nie klei się tak dobrze, ale ja i tak używam tylko pianki do uszczelnienia akustycznego tych drzwi i wstępnego przytrzymania, a potem ościeżnicy i tak nawiercam z każdej strony w czterech miejscach. Jeszcze używam takie dyble kotwy do, do wkręcenia się w mur. Podtrzymanie drzwi na samej piance trochę nie jestem przekonany przy jakichś przyciągach czy przy uderzeniu, że mi to nie pofrunie. Tak to wygląda po pianowaniu. Pianka sobie powoli będzie wysychać, a jak już będzie w miarę twarda, no to nożykiem odcinamy nadlewki. Pianka jeszcze jest trochę miękka wewnątrz. A w międzyczasie zabieramy się za drzwi. Taki unboxing drzwi Kornika. O, o, alarm. No niestety, to już chyba jakaś tradycja. Tym razem tutaj takie rozechnięte, rozeschnięte drzewo. Będzie trzeba szpachlować, albo zostawię, bo już nawet mi się nie chce tego robić. No ale niestety trzeba drzwi oglądać przed zakupem dokładnie, a w reklamacji nie będę się bawił wożeniem drzwi do sklepu. Drzwi maluję lakierem zwykłym akrylowym. Trochę akrylu tam powpycham w te dziury, to będą mniej widoczne, więc jakoś z tym będę żył. Powiem, żeby szybek nie, nie pomazać. Ale to raczej będziemy szpachlować, bo widzę, że lakierem to nie pokryjemy.